Czyli krótko mówiąc, już wycelowano dokładnie w tych, którzy, znaczy te sankcje są jak gdyby kontynuowane. To nie jest tak, że po wprowadzeniu pozostawiono teraz wszystkim możliwość kombinowania, jakby jej obejść, tylko jest tego ciąg dalszy. I to wszystko właśnie rzekomo wywołało niezwykły poziom niepokoju na rynku azjatyckim, jeśli chodzi o tę rosyjską ropę. Irańską też, ale rosyjską przede wszystkim. Co więcej, indyjskie rafinerie również ograniczyły zakupy rosyjskiej ropy, co pokazuje, że te zachodnie działania mające na celu pozbawienie Rosji funduszy na wojnę w końcu przynoszą efekty. Natomiast już jest tak, że na przykład są też takie porty jak Dongjiakou w prowincji Shandong. No sugeruje się, że bez ścisłej kontroli może nastąpić ponowny wzrost przepływów ropy. W tej chwili chiński import rosyjskiej ropy według niektórych szacunków, znaczy to są konkretnych firm po prostu analitycznych, może spaść w tym miesiącu o 500 do 800 tysięcy baryłek dziennie, czyli nawet o 2/3 w stosunku do normalnego poziomu. Natomiast w tym samym czasie napływ ropy z Iranu może spaść o 200 do 400 tysięcy baryłek dziennie, czyli nawet o 30%.